Dzień dobry, nazywam się Sylwia Zasada, jestem trenerem głosu i logopedą. W kolejnych odcinkach chciałabym Wam prezentować ćwiczenia dotyczące wywoływania i usprawniania aparatu artykulacyjnego do konkretnych głosek. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć o głoskach szumiących. Są to głoski, które jak będziecie wypowiadać, możecie to teraz spróbować, język, przy których język dotyka do podniebienia, a są to głoski szy, ży, czy, dż. Kiedy je wypowiadamy, to czubek języka jest spionizowany, czyli uniesiony do góry, ale nie w takiej pozycji, jak się niektórym wydaje, tylko w pozycji wertykalno-horyzontalnej, o czym pisze profesor Pluta-Wojciechowska w swoich y, publikacjach. Więc spróbujmy sz, ż, cz, dż. Jak zobaczycie na schemacie, to oprócz tego, że język dotyka do wałka dziąsłowego u góry, wargi są zaokrąglone, ale nie są ułożone zanadto w dzióbek, bo ta głoska się wówczas deformuje. Nie są też rozszerzone, bo głoska będzie brzmiała tak sz, więc to nie jest prawidłowa realizacja głoski. Ważny jest też układ zębów, ponieważ przy artykulacji tych głosek szumiących zęby są zbliżone, ale nie złączone, bo jeżeli je złączymy, to mamy taką artykulację. Zasadniczo wtedy nie musimy unosić języka do wałka dziąsłowego, wystarczy, że będziemy dmuchać powietrze, wydmuchiwać przez zęby i uzyskamy szum, ale to nie jest głoska szy, to nie jest prawidłowa artykulacja głoski. Pokażę jeszcze jedną nieprawidłową artykulację, która czasem nam się wkrada. Jak wywołujemy głoskę, dzieci próbują czasem w ten sposób ją artykułować, mianowicie łącząc zęby i powietrze wydmuchując w policzki, również uzyskujemy szum, a nie głoskę szy. Wygląda to tak. To też nie jest prawidłowa artykulacja głoski. Głoska sz, sz w ten sposób jest realizowana prawidłowo. Cz i kolejne głoski z tego szeregu. Jakie możemy wykonać ćwiczenia, żeby pomóc sobie wywołać tę głoskę? Przede wszystkim wszystkie ćwiczenia pionizacji języka, czyli tego układu wertykalno-horyzontalnego. Możemy tutaj skorzystać z ćwiczeń, które zobaczycie we vlogu numer dwadzieścia dwa. Tam pokazywałam ćwiczenia języka, tam jest kobra, tam jest łyżka i one znakomicie się tutaj przydadzą. Dzisiaj podam jeszcze jedno ćwiczenie z wykorzystaniem patyczka. Może to być taki patyczek drewniany zaokrąglony, żeby nie była to ostra wykałaczka, lub patyczek higieniczny zakończony wacikami, może być dla niektórych dużo lepszy. I chodzi o to, że dotykamy patykiem do wałka dziąsłowego za górnymi jedynkami i staramy się ten patyk przytrzymać językiem w taki sposób, żeby język nam się podwinął. Zademonstruję, w jaki sposób jest prawidłowo, pokażę też, jakie można popełnić błędy. Czyli układamy patyk I trzymamy w ten sposób, tak żeby język nie wychodził z jamy ustnej, tak dzieciom zwykle to tłumaczę, bo dzieci robią czasami w ten sposób. I wtedy język nie unosi nam się do góry, a kluczem przy artykulacji głosek szumiących jest uniesienie języka do góry, do wałka dziąsłowego. Jest pewien procent społeczeństwa, który realizuje te głoski szumiące z językiem na dole i jeżeli nie jest to źle słyszalne i nie przeszkadza w żaden sposób, nie deformuje innych głosek, to zostawiamy taką artykulację i jej nie poprawiamy. Jeśli chodzi o wywołanie głosek szumiących, to niektórzy badacze uważają, że łatwiej jest wywołać głoskę cz, bo to jest głoska zwartoszczelinowa. Następuje najpierw zwarcie, potem krótka szczelina, a inni zaczynają wywoływać od głoski szy, która jest szczelinowa, czyli trzeba unieść język do wałka dziąsłowego, tam wytwarza się szczelina i ona jest utrzymywana przez dłuższy czas. Sprawdźcie u siebie, sprawdźcie u swoich pacjentów, sprawdźcie u swoich dzieci, które też pewnie e, pracują z logopedą, która artykulacja jest dla nich łatwiejsza, czy głoski zwartoszczelinowej, czy szczelinowej. Tutaj skuteczna jest demonstracja, czyli tłumaczymy albo sami próbujemy, jeżeli chcecie ćwiczyć przed lustrem, próbujemy ułożyć aparat artykulacyjny w taki sposób, jak powinien być ułożony i naśladować dźwięk, czyli wargi zaokrąglamy, zęby zbliżamy. Nie wiem, dlaczego tak działa to od wielu lat, ale jak mówię dzieciom, że zęby zbliżamy z tyłu, to nigdy nie zdarza mi się, że dzieci łączą te zęby, więc zawsze mówię, że zbliżamy z tyłu, chociaż to jest takie samo zbliżenie zębów też wówczas z przodu. Więc zbliżamy te zęby na szerokość paznokcia. Tutaj mamy taką delikatną szczelinę. Wargi są zaokrąglone. Język unosi się do wałka dziąsłowego za górne jedynki, tam gdzie dotykaliśmy patykiem. I szumimy jak drzewo w lesie. Tak? Jeśli chodzi o głoskę czy, to w podobny sposób układamy aparat artykulacyjny i naśladujemy głoskę. Oczywiście nie musimy powiedzieć, jeżeli ćwiczymy z kimś, że teraz powiedz czy, tylko mówimy zaokrąglij wargi, zbliż zęby, unieś język do wałka dziąsłowego i powtarzaj za mną. Cz, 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 cz. Jeśli jest problem z usprawnianiem warg, również zapraszam do obejrzenia filmiku, w którym mówiłam o ćwiczeniach warg, a za, teraz już zapraszam Was do kolejnego odcinka dotyczącego głoski ry. Do zobaczenia. Sylwia Zasada, trener głosu i logopeda.